Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
A moim gościem jest dzisiaj komendant wojewódzki policji Ryszard Gan, który swoje stanowisko objął no dosłownie tydzień i trochę temu. Dzień dobry i oczywiście gratuluję.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Pana, panie redaktorze, bardzo dziękuję.
Można powiedzieć, że jest pan nowy na tym stanowisku, ale jeśli chodzi generalnie o policyjny mundur, no to 30 lat służby już za panem i to można powiedzieć w takim jednym z najbardziej newralgicznych oddziałów, bo zdobywał pan doświadczenie w prewencji i to na pewno nie jest lekki kawałek chleba. Miałem powiedzieć, że za panem pierwszy chrzest bojowy, ale z takim doświadczeniem nie wiem, czy możemy używać takiego sformułowania i czy faktycznie na panu kolejne takie wydarzenie jak finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy robi wrażenie i czy może pana zaskoczyć, choć wiemy, że właśnie o to w tej pracy też chodzi, że trzeba być przygotowanym na to, co jest niespodziewane. Jak ten finał u nas wyglądał? Czy było bezpiecznie?
To prawda, myślę, że każdy dzień w policyjnym rzemiośle jest dniem wyjątkowym i te moje lata, o których pan wspomniał, są tego najlepszym dowodem. Musimy być przygotowani na to, że ten każdy kolejny dzień przynosi coś nowego, ale też ogrom satysfakcji z wykonywanego przeze mnie zawodu. Było bezpiecznie, rzeczywiście mieszkańcy i goście, bo przecież jesteśmy regionem turystycznym, przybywający licznie do naszych nadmorskich kurortów, teraz już przecież przez całą zimę myślę, że czuli się bardzo bezpiecznie. Organizatorzy i wszyscy kwestujący czuli się w mojej ocenie bezpiecznie. Nie odnotowaliśmy żadnych poważniejszych incydentów.
Można powiedzieć, że objął pan swoje stanowisko właściwie w takim gorącym okresie, no bo po pierwsze właśnie finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, kilka dni po tym jak zaczął pan urzędowanie, a tymczasem jeszcze trwały ferie i te ferie właśnie się skończyły. Czy możemy już mówić o jakichś podsumowaniach, czy to również było w miarę bezpiecznie, jeśli chodzi rzecz jasna o nasze województwo?
Rzeczywiście ten czas przynosił wiele, wiele wyzwań. Przed chwilą dosłownie zakończyły się ferie zimowe dla naszego województwa, dla naszego garnizonu. Jesteśmy jeszcze w trakcie podsumowywania tychże ferii, natomiast myślę, że najogólniej możemy stwierdzić, że było bezpiecznie. Realizowaliśmy szereg zadań, między innymi kontrolę autokarów, które zgłaszają rodzice, do których też zawsze apelujemy, aby takie sytuacje zgłaszać. My jesteśmy do dyspozycji, pojedziemy na miejsce, przeprowadzimy kontrolę. To też oddziaływuje bardzo prewencyjnie, bo przewoźnicy, profesjonalni przewoźnicy doskonale już wiedzą o tym, że muszą się liczyć z takimi kontrolami i te kontrole są realizowane. W tym obszarze też nie odnotowaliśmy poważniejszych naruszeń.
Zresztą o tym warto pamiętać również poza jakimiś feriami czy wakacjami, dlatego że są wycieczki szkolne czy weekendowe wyjazdy, kiedy również można poprosić policję o pomoc.
Oczywiście, że tak, my, ale też Inspekcja Transportu Drogowego jesteśmy otwarci i służymy swoją pomocą w tym w tym zakresie, tak abyśmy my jako rodzice czuli się pewni, czuli się bezpieczni, że obowiązki, które wziął na siebie przewoźnik, są realizowane na właściwym poziomie.
Tymczasem to właściwie nie jest koniec, ale dopiero początek, jeśli chodzi o ten rok poważniejszych wyzwań, szczególnie dla prewencji, przynajmniej w mojej opinii jako laika, no bo choćby finały Tall Ships Races w tym roku przypada. Czy już szykujecie się do tego?
Ależ oczywiście ten rok, patrząc w przyszłość, będzie rokiem pracowitym dla Policji Zachodniopomorskiej, ale nie tylko dla Policji Zachodniopomorskiej, ponieważ te przedsięwzięcia, które są przed nami, chociażby regaty, o których pan był uprzejmy wspomnieć, ale przecież lotnisko Czaplinek Broczyno i wielkie wydarzenie Poland Rock to z pewnością będzie największa zorganizowanych imprez na terenie naszego kraju, stąd też przygotowania już są w toku. Na pewno będziemy korzystali również za zgodą komendanta głównego policji ze wsparcia sił zewnętrznych. To już kolejna edycja, bo czwarta w tym roku tego rodzaju zabezpieczeń.
Ale zazwyczaj te imprezy, mimo tego, że są olbrzymim wyzwaniem takim logistycznym, czy są olbrzymim po prostu wyzwaniem, jeśli chodzi o zabezpieczanie, wbrew pozorom są całkiem bezpiecznymi wydarzeniami.
To prawda, nie odnotowujemy tam poważnych zabezpieczeń, jednak mamy na uwadze czas, w jakim się teraz znajdujemy, całe spektrum sytuacji geopolitycznej, to, co się dzieje za naszą granicą wschodnią. Stąd też nie lekceważymy tych zabezpieczeń i podchodzimy do nich niezwykle, niezwykle poważnie, tak aby każdy uczestnik, czy to z lotu regat, czy innych imprez, bo tych imprez przed nami przecież lato, wspomniane już przeze mnie Wybrzeże, wszystkie powiaty nadmorskie, które też będą potrzebowały wsparcia sił policyjnych, tak aby turyści przybywający do naszego regionu czuli się po prostu komfortowo i bezpiecznie. Te dwie wielkie imprezy są takim szczególnym przedmiotem naszego zainteresowania, natomiast na pewno tutaj doskonała współpraca z organizatorem koncertów Poland Rock przyczynia się do tego, że przebiegają one bezpiecznie. Jestem przekonany, że w tym roku również tak będzie.
Rozmawialiśmy o tych wyzwaniach największych, natomiast zostańmy na chwilę przy tych takich codziennych, przy takiej codzienności również Szczecinian czy mieszkańców województwa zachodniopomorskiego, bo od lat czytamy, że ludziom najbardziej przeszkadzają przestępstwa może nie o dużym wymiarze szkody społecznej, ale te tak zwane uciążliwe, jak wandalizm, kradzieże czy rabunki. Ostatnio podobno, według niektórych statystyk, liczba kradzieży w sklepach wzrosła o 40%. To faktycznie plaga? Rzeczywiście policjanci się z tym zmagają?
Te przestępstwa drobne, przestępstwa przeciwko mieniu rzeczywiście występują, natomiast w skali mapy kraju nasz garnizon nie odnotowuje jakichś tendencji silniejszych wzrostowych niż pozostałe garnizony, więc ta sytuacja nie jest jakaś szczególnie niepokojąca. Natomiast tutaj chciałbym też zaapelować i przypomnieć o krajowej mapie zagrożenia bezpieczeństwa. Jest to proste, łatwe narzędzie. Wszyscy Państwo znajdą odnośnik na naszej stronie internetowej, gdzie można różnego rodzaju, nie tylko te, o których Pan wspomniał, ale najróżniejsze zagrożenia nam zupełnie anonimowo zgłaszać. My poddajemy to analizie i na tej podstawie też dyslokujemy odpowiednie służby, czy to prewencyjne, czy też służby operacyjne, tak aby kierować się w te miejsca, które nasi mieszkańcy czy nasi goście zdefiniują nam jako wymagające szczególnego zainteresowania policjantów w szerokim obszarze, czy to ruchu drogowego, czy przestępczości, czy wykroczeń. Jest to bardzo, bardzo pożyteczne narzędzie.
Celowo też wspomniałem o sklepach, dlatego że nie możemy uciec od jednego tematu ogólnopolskiego, który jednak ma, myślę, może mieć, oby nie, przełożenie na Szczecin. Na pewno słyszał pan o Galerii Poznania w stolicy Wielkopolski. Tam według przekazów medialnych gangi nastoletnich ludzi opanowały to centrum handlowe. I wiemy, że takie miejsca sprzyjają skupianiu się młodzieży, znudzonej młodzieży, którą być może nie ma się kto zająć, która być może w ten sposób ciągnie do rówieśników. Wiemy, że młodzież ciągnie również do szczecińskich centrów handlowych. Czy u nas, wiem, że takiej skali nie ma, ale czy zagrożenie jest podobne, bo policjanci z całą pewnością, to też wiem, patrolują takie miejsca dokładniej niż inne rejony.
To prawda, mamy na uwadze nasze duże centra handlowe, a nie potwierdzamy takich sytuacji, o których donosiły media na terenie Wielkopolski, aby dochodziło w naszych galeriach. Rzeczywiście młodzież chętnie tam się kieruje z różnych powodów. Stąd też szereg programów profilaktycznych, które nasz Wydział Prewencji i inne komórki organizacyjne Komendy Wojewódzkiej i Komend Miejskich Powiatowych realizujemy na terenie szkół we współpracy ze szkołami, które mają na celu jednak podniesienie świadomości zagrożeń tych najmłodszych, zarówno młodzieży szkolnej, jak i dzieci w wieku przedszkolnym czy wczesnoszkolnym. Wracając do galerii, kierujemy tam służby, które reagują, jeżeli taka potrzeba się pojawia.
A zostając jeszcze przy tych miejscach niebezpiecznych w Szczecinie, od lat są takie, które cieszą się złą sławą. Na przykład Niebuszewo, które moim zdaniem zupełnie niezasłużenie jest w ogóle w takim rankingu i mówię to jako były mieszkaniec do niedawna.
Część dzielnic północnych również, część dzielnicy północnej Szczecina także znajduje się w takim rankingu. Czy to wynika faktycznie ze specyfiki tych miejsc, czy też na przykład jak w Śródmieściu, gdzie po prostu jest dużo ludzi, dużo ruch i różne, tak metaforycznie powiem, siły się ścierają i po prostu czasem dochodzi do tarć czy spotkania różnych osób, czasem o niekoniecznie uczciwych zamiarach.
Myślę, że tutaj wiele rzeczy wynika z tych czasów, o których ja też pamiętam. Wspomniał pan o Niebuszewie. No, można wspomnieć jeszcze o innych dzielnicach, które cieszyły się niezbyt dobrą sławą. Myślę, że na przestrzeni ostatnich lat mocno, mocno się to zmieniło. Te problemy to pamiętamy początek lat 90. Od tego czasu nastąpiły ogromne zmiany. Zarówno fluktuacja ludności, jak i stała poprawa warunków, czy to infrastruktury, czy po prostu warunków życia. Tam, gdzie to natężenie ruchu miejskiego jest największe, tam też należy się spodziewać większej ilości zdarzeń. Jest to naturalne. Natomiast stąd też nasze decyzje dotyczące kierowania w te miejsca sił policyjnych, oznakowanych, ale też nieoznakowanych, tak? Bo tutaj też całe spektrum jeszcze przecież dotyczące bezpieczeństwa w ruchu drogowym można byłoby też wymieniać więcej.
Rozmawialiśmy o największych wyzwaniach dla pana jako komendanta, ale jednym z takich też większych wyzwań jest to, żeby więcej ludzi pracowało w policji. Od dawna się o tym mówi, że macie wakaty, macie wolne miejsca, kogo szukacie, ile macie miejsc?
To prawda. Rzeczywiście jednym z takich priorytetowych zadań stojących przed nami, przed Komendą Wojewódzką Policji w Szczecinie, to dobór do służby. Zachęcamy wszystkich ludzi chcących zaznać ciekawej, wdzięcznej służby, ciekawej pracy, pracy, która daje olbrzymie możliwości rozwoju zawodowego w bardzo, bardzo różnych kierunkach, bo przecież od zwykłej służby patrolowej, poprzez zabezpieczenia różnorodne imprez, ale mamy przewodników psów służbowych, mamy jeźdźców, którzy pełnią służbę na koniach, mamy całe spektrum wydziałów kryminalnych, wydziału dochodzeniowo-śledczego, a zatem takiej pracy zupełnie, zupełnie innego charakteru. Mamy też laboratorium kryminalistyczne, gdzie służbę pełnią fachowcy określonych dziedzin. Naprawdę każdy młody człowiek znajdzie dla siebie przestrzeń do rozwoju zawodowego.
No nie tylko młody, ci starsi też na pewno przecież, jeśli są w dobrej formie.
Ależ oczywiście, że tak, nie mamy ograniczenia wiekowego, wystarczy po prostu chcieć, zgłosić się obojętnie do której jednostki policji i tam można złożyć dokumenty, na stronie internetowej uzyskać wszystkie niezbędne informacje. Myślę, że uposażenia, które oferujemy, też nie są takimi, które nie zachęcałyby do podjęcia tej służby. Myślę, że praca z ludźmi, jeżeli ktoś lubi pracę z ludźmi, to miejsce dla takiej osoby. Jesteśmy tuż po feriach. Niebawem, bo czas biegnie bardzo szybko, maturzyści będą zastanawiali się, co dalej. Zapraszamy serdecznie do nas i wtedy uzyskać można pełnię informacji. Jestem o tym przekonany, że jeżeli ktoś poszukuje ciekawej, atrakcyjnej pracy, znajdzie sobie doskonałe miejsce w naszej formacji.
Zapraszał Ryszard Gan, nowy komendant wojewódzki zachodniopomorskiej Policji. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie.